Dzień dobry, nazywam się Tomasz Słodki, witam Was bardzo serdecznie w Na Zdrowie TV, a w studiu witam moją gościnię Anię od wodorowania. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Anna Łuczyńska z Studia Aktywnego Wodoru live z Bełchatowa. I dzisiaj troszkę o wodorowaniu wody będziemy rozmawiali, ale po co się w ogóle wodoruje wodę?
Po co się wodoruje wodę? Woda wodorowana ma bardzo dobre działanie, bo wodór ma bardzo szerokie spektrum działania. Jeśli chodzi o wodę, taka woda jest wodą alkaiczną, która po prostu zwiększa pH naszego organizmu. Dzięki temu nasz organizm odkwasza, tak? A często w zakwaszonym organizmie powstają różnego rodzaju choroby, wirusy, bakterie. Taka też woda zdecydowanie lepiej nawadnia niż taka zwykła woda, bo tak wciska wodę w komórki. Dzięki temu wtedy właśnie oczyszczamy się z toksyn, przyspieszamy metabolizm, więc jak najbardziej taką wodę warto pić po prostu, prozdrowotnie.
Myślę, że nasi widzowie od razu zaczynają się zastanawiać, skąd wziąć taką wodę. Czy można ją wyprodukować w swoim domu, czy trzeba, nie wiem, zamówić w jakimś specjalnym sklepie gdzieś na końcu świata?
<laughs> Znaczy tak, jeśli chodzi o wodę, to możemy ją wyprodukować na różne sposoby. Można poprzez taki generator wodorotlenowy, na którym przeprowadzamy takie inhalacje wodorotlenowe, więc można wtedy taką podłączyć butelkę do takiego generatora i około 15 minut taką wodę wodorować. Ale też przede wszystkim uzyskujemy taką wodę poprzez filtry, które oczyszczają wodę odwróconą osmozą i które mają wkład redoks. Dzięki temu mamy taką wodę oczyszczoną już z całej chemii, no i po prostu też wodorowaną. Wtedy mamy kranik dodatkowy w kuchni i po prostu z kranu leci nam już woda i oczyszczona, i wodorowana.
Czyli to urządzenie można zamontować, nie wiem, pod szafką, w szafce po prostu tam, gdzie są rury od wody, tak? I ono wtedy, nie wiem, daje nam dodatkowy kranik, z którego sobie po prostu tą wodę nalewamy, kiedy tylko chcemy?
Tak, montujemy pod zlewem taki sprzęt i mamy dodatkowy kranik właśnie obok zwykłego kranu, tak? Więc na co dzień możemy mieć dostęp do takiej wody. Taką wodę też uwielbiają zwierzęta.
O.
<laughs> Nawet są takie przypadki, że jak zwierzęta wyjeżdżają na wakacje, to się odwadniają, bo już nie chcą pić takiej zwykłej wody. Tak? I też rośliny. Świetnie widać to po roślinach, jak odżywają.
A jeśli chodzi o taką wodę, to ona jest tylko do picia, czy na przykład, nie wiem, można w niej myć włosy lub w jakiś inny sposób jej też używać, czy w tych przypadkach to po prostu nie ma sensu?
Znaczy przede wszystkim służy do picia, tak? Ale też można używać tego jako kosmetyk, bo na przykład można przemywać tym twarz.
Więc ten wodór też się dostanie do naszego organizmu. No, też można umyć włosy, tak? Natomiast no, taką wodę trzeba zużyć tak do 15 minut, no bo ten wodór się po prostu z tej wody ulatnia.
A, czyli po zrobieniu sobie takiej wody, jak już sobie napełnimy szklankę, to trzeba szybko wypić. Po prostu nie czekać nie do butelki, nie na trening, tylko po prostu dość szybko pijemy, tak?
Dosyć tak. Mhm. Znaczy, jeśli przechowujemy, to najlepiej w szklanej butelce zamkniętej, tak? Natomiast no, im szybciej wypijemy, tym więcej tego wodoru będzie w tej wodzie wodorowanej.
A czy są jakieś przeciwwskazania?
Jeśli chodzi o picie wody wodorowanej, to nie ma żadnych przeciwwskazań, tak? No wiadomo, pijemy <laughs> z głową nie hektolitrami. Najlepiej taką wodę też pić małymi łykami, wtedy też zdecydowanie lepiej się wchłania, tak? Ale nie, i mogą dzieciaki i osoby starsze. Taka woda też, no zdecydowanie lepiej po prostu smakuje.
A wspomniałaś, żeby nie przesadzać, co to znaczy, że można się opić, nie wiem, wodorem na przykład?
<laughs> Opić wodorem może nie, tak? No ale wiem, że niektórzy na przykład, nie wiem, piją litr albo 2 litry na raz, bo nadrabiają, że tak powiem, zaległości. No tak też nie robimy, bo ta woda po prostu przez nas przeleci i nas po prostu nie nawodni, tak? Ale nie, wodoru nie możemy przedawkować, bo nadmiar wodoru wydalimy po prostu z moczem.
Mhm. Powiedz w takim razie, ile kosztuje taka terapia wodorem, bo domyślam się, że no, trzeba to urządzenie kupić albo wynająć na przykład.
Znaczy tak, zaczęliśmy tutaj o wodzie, tak? Więc jeśli chodzi o takie filtry do wody, to zaczynają się już od 680 zł, takie zwykłe, ale
Ale to są filtry, które gdzie montujemy? Też jakoś przy kranie, tak?
tak. To jakby w kontekście już wody to pod zlewem, to takie, jeśli chodzi o wodór, to od 3280 zł do 5280 złotych, tak? Natomiast no, jeśli chodzi o dostarczenie wodoru takie najbardziej efektywne, to poprzez generatory wodorotlenowe, tak? I wtedy taki sprzęt po prostu możemy zakupić. Koszt takiego sprzętu teraz w promocji to jest 15 800, a przede wszystkim wtedy inhalację sobie robimy takim generatorem. Ja też wynajmuję takie sprzęty na całą Polskę i za granicę. I też w studio przeprowadzam półgodzinne inhalacje, bo to jest najlepsza opcja dostarczenia wodoru naszemu organizmowi.
Ale to jest tak, że jak już... Mhm.
Poprzez wdychanie takiego gazu Brauna przez nozdrza. Zakładamy sobie takie kaniulki i wdychamy 2/3 wodoru, 1/3 tlenu. Można też się wodorować wtedy przez maseczkę, możemy też wodorować oczy.
Ale to jest, to urządzenie ma po prostu, jak nie wiem, jakieś tam kolejne wyjście właśnie na coś takiego, tak? Czy to jest osobne znowu kolejne urządzenie? Żebyśmy się połapali, co jest czym, tak?
<laughs> Osobne urządzenie, tak? Bo jedno to jest filtr, o których mówiliśmy i przede wszystkim też produkują wodę. Natomiast jeśli chodzi o szerokie spektrum działania wodoru, to najlepiej dostarczać wodór poprzez inhalacje wodorotlenowe, czyli wdychamy po prostu taki gaz Brauna, to już jest inne po prostu urządzenie, tak, które przede wszystkim produkuje gaz, może też wodorować wodę, tak, ale tutaj jeśli chodzi o inhalacje wodorotlenowe, to one są najskuteczniejsze, bo pół godzina sesja równa się 15 litrów wody wodorowanej w kontekście dostania wodoru do naszego organizmu.
W tej inhalacji, tak?
Tak. Więc przede wszystkim u mnie w studio wodoru przeprowadzam właśnie takie inhalacje, które po prostu mają bardzo szerokie spektrum działania, tak? Mogę opowiedzieć o tych zaletach przede wszystkim.
Mhm.
Tutaj jeśli chodzi o zalety wodoru, no to jest udowodnione naukowo, że wspomaga walkę aż z około 170 chorobami. Przede wszystkim oczyszcza krew z wolnych rodników, regeneruje każdą komórkę naszego ciała. Dzięki temu regeneruje nasze narządy, tak? Ale działa też świetnie przeciwzapalnie, przeciwbólowo, odkwasza organizm, nawadnia, no wspomaga w wielu, wielu chorobach. Do mnie właśnie przychodzą osoby głównie profilaktycznie, ewentualnie z mniejszymi problemami. Natomiast jeżeli właśnie mamy większe problemy zdrowotne, no to polecam właśnie wynająć taki sprzęt, wypożyczyć. Wtedy po prostu w domu przeprowadzamy sobie takie sesje. I wtedy też zwiększamy ilość dostarczania tego wodoru do naszego organizmu. Przyzwyczajamy organizm. No taki przykład w kontekście nowotworów, to musimy około minimum 3 godziny dziennie, żeby to było terapeutyczne, od 2 do 6 miesięcy, żeby to było wspomagające przy nowotworze.
3 godziny dziennie inhalujemy się, tak? Takim wodorem?
Tak. Mhm, tak.
Ale to można na raty sobie zrobić, czy trzeba 3 godziny założyć maseczkę i, nie wiem, przed telewizorem na przykład, albo przy książce?
Tak, najlepiej na raty. Im częściej, a krócej, tym lepiej, bo też nie jesteśmy w stanie jednorazowo przyjąć nie wiadomo jak dużej dawki wodoru na jeden raz, bo po prostu nadmiar wydalimy z moczem. Więc jeżeli na przykład robimy sobie 3 godziny dziennie, to tak około 3 razy na przykład po godzinie. Tak jest najefektywniej, tak? Nie boli, <laughs> można sobie to właśnie robić podczas czytania książki, oglądania jakiegoś filmu, też można się podłączyć podczas spania, więc no, taka przyjemna terapia, bez problemu można ją połączyć z innymi terapiami, bo ona wtedy też wspiera inne terapie po prostu.
A skąd się ten wodór wziął w ogóle u ciebie?
<laughs> Skąd się wziął wodór? To jest bardzo ciekawa sytuacja, bo ja chciałam otworzyć swoją działalność, chciałam pomagać osobom, chciałam, żeby ta działalność była wellness i zdrowie, tak? I ja też, dla mnie jest bardzo ważny rozwój osobisty. Ja słucham klubu 555 Fryderyka Karzełka, nie wiem, czy kojarzysz. <laughs>
Kojarzę oczywiście, ale tak wcześnie nie jestem w stanie wstać.
Ja też później odsłuchuję. I on kiedyś mówił, jak był nawyk dbania o zdrowie, zaprosił pierwszych właścicieli studia wodoru w Polsce. I ja się wtedy zainspirowałam i od razu zaczęłam działać. Zadzwoniłam do menadżera, wyszkoliłam się, otworzyłam firmę, już firma ma 3 lata. Jak ja zaczynałam, to byłam szarlatanka, <laughs> bo to była duża innowacja w Polsce. Teraz już jest wodór popularny, coraz więcej mówią o tym też celebryci, mówią w telewizji. Coraz więcej nawet lekarzy poleca wodór, tak? Gdzie wcześniej to bardziej mówili, że to jest nadciąganie <laughs> i oszustwo. No to teraz coraz więcej lekarzy jest świadomych i naprawdę już Bardzo dużo efektów w moim studio. No ja już działam na całą Polskę i za granicę.
Ale nie tylko woda odorowa czy inhalacje u ciebie w studiu, prawda? Coś jeszcze oferujesz?
Tak. Przede wszystkim właśnie inhalacje, bo to, że tak powiem, to jest moje trzecie dziecko, <laughs> wodór. Filtry też przy okazji, bo ja w ogóle bardzo stawiam na zdrowie, na też profilaktykę, bo niestety nie jesteśmy tego uczeni. No i na naturalne leczenie, bo w dzisiejszych czasach jest coraz więcej naturalnego leczenia, coraz więcej osób jest otwartych na naturalne leczenie, które nam po prostu nie szkodzi, tak? Więc jak najbardziej też polecam maty Bemer, które poprawiają mikrokrążenie i też mają bardzo szerokie spektrum działania. I też taka dosyć nowość na rynku właśnie, <laughs> nie boję się nowości, tak? Właśnie raczej lubię wprowadzać coś nowego. No to są takie urządzenia terahercowe, to tak wygląda jak suszarka do włosów, natomiast też ma bardzo, bardzo szerokie spektrum działania, bo to po prostu dodaje energii komórkom.
Brzmi świetnie. Chętnie spróbuję, jak będę w Bełchatowie, to się umawiamy, dobra?
Tak, koniecznie zapraszam.
Ania Łuczyńska, bardzo dziękuję. Ania od wodorowania, Studia Aktywnego Wodoru Live Bełchatów. Jakbyśmy chcieli się skontaktować z tobą, to
Przede wszystkim można mnie znaleźć na Messengerze Anna Łuczyńska w nawiasie Ania od Wodorowania. Również mam swoją stronę Ania od Wodorowania, fanpage na Facebooku Studio Wodoru Bełchatów, więc zapraszam do bezpośredniego kontaktu. Jeżeli chcemy więcej poczytać o terapiach, to bezpośrednio na stronach producentów, z którymi współpracuję. Najlepiej do mnie się odezwać, ja już pokieruję każdego, czego będzie oczekiwał.
bardzo dziękuję za tę rozmowę. Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro, a naszą gościnią była Ania od wodorowania. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.